Mamy to 77 part 4, słuchajcie, be like. Coś czuję, że to będzie najśmieszniejszy odcinek ever. Zostawcie lajka. Fanmade oczywiście od pana Ultima. You are not escaping this time, okej. Ciekawe. Ty, ale chodzą plotki, że odcinek Skibidi Toilet 77 part 4, ten oficjalny, oryginalny, ma trwać aż 10 minut. Nie 7, tylko nawet 10. Ciekawe, czy to będzie prawda. Dajcie znać, co myślicie. O kurde. Widzę, że... Ja nie wiem, słuchajcie, jakby rzeczywiście Tytan TV Man robił znowu te rzeczy, to moim zdaniem takie te rzeczy, że on teleportuje tę rękę i chce przeciąć kogoś, to już nie ma szans, żeby to kogoś zaskoczyło i on nie powinien tego robić, bo tylko staje się przez to wrażliwy na szybkie ataki, bo nie ma możliwości zareagować, nie? Więc tutaj akurat moim zdaniem Boom już tego nie zrobi, no chyba że Tytan TV Man jest taki głupi, w co szczerze wątpię. No dobra, kontynuujmy tę naszą epicką bitwę. Kurde, ale wiecie co, bo na przecieku tych Skibidi Astro, tych mniejszych nie ma i ciekawy jestem, jak one zginą, nie? Czy Tytan TV Man jakoś sobie poradzi, albo jego kumple mu pomogą? O, ale nie ma tu tekstu, kurka, szkoda. Ty, no ucieknie. A wiecie, co by było ciekawe? Skoro jakby Skibidi Toilet miały zdolność, ale nie, no raczej naukowiec, raczej sekretny agent by nie dał Astro Toaletom jakby tego technologii TV Manów, nie? Bo chodzi mi o to, że mogliby jakoś zniwelować ten teleport, który się tutaj wydarzył teraz. Ale to... Ty, ej, no to by mogło być tak, ty, to by mogło tak zaskoczyć trochę tego Astro. Jakby on z gruchy, nie z petruchy tak spadł na niego, nie? Z drugiej strony mam pomysł, mam pomysł, jeżeli chodzi o ten plan. A co by było jeśli, słuchajcie, bo teraz na to wpadłem. Zobaczcie, skoro G-Man miał możliwość użyć energii TV Mana i zaczął tą energią kontrolować szczypce Skorpiona Astro, Detainera, to czy Tytan TV Man, on jest źródłem jakby tej energii, on powinien też mieć tą opcję, żeby mógł kontrolować te rzeczy. Więc ciekaw jestem, czy czasem on nie będzie w stanie na przykład zawładnąć tymi wszystkimi Astro mniejszymi i skierować ich na walkę z Juggernautem. I może dlatego jakby tych Astro nie ma, bo Juggernaut je zniszczył. To by było ciekawe, więc to jest kwestia do przemyślenia. Dajcie znać, co o tym myślicie.
Bo może to być naprawdę coś z tym związanego. No ale niewątpliwie na pewno Tytan TV Man dostanie wciery, nie? No jestem ciekaw, no. O kurde. <laughs> Co tu się dzieje? Ty, jak G-Man wygląda jakoś dziwnie tutaj w tych przeciekach, w tej wersji. Ty, jest większy od Tytana TV Mana. Nie sądzę, żeby tak było, nie? <laughs> G-Man z głośnikami. O kurde. Ty, jest to na rzeczy. Pamiętacie ten przeciek, który wam powiedziałem o tym, pokazałem o tym Skibidi Toilet z tymi głośnikami? Być może to też sugerowało to, nie? Że technologię sobie wzięli. Mi się wydaje, że ten agent się wmiesza w tę walkę i w jakiś sposób pomoże. Chyba że agent jest z Tytanem kamerą też, nie? Bo też tak może być. Jezu, ten Tytan G-Man jest mega mocny, ty. Juggernaut jak został obity, ty. Nie no, masakra. O, widzicie? To jest ta fioletowa energia. O, tu więcej przyjdzie teraz. Mothership? O kuruca, Mothership. Oj, oj, oj. It's over now chyba powiedział. To koniec teraz, nie? <laughs> To by był duet. G-Man i Titan TV Man walczą ramię w ramię. No ciekawe, ciekawe. Ale bardziej wydaje mi się, że na przykład jakby już było, to G-Man po prostu tam wejdzie, odwróci uwagę i Titan TV Man ucieknie z szczątkami tych lepszych Astro Toalet. Coś mi się wydaje, że tak by było. Mamy też, słuchajcie, nowego wspierającego, Noti, także bardzo serdecznie pozdrawiam. No i teraz tak, nie miał chyba nawet 100 lub 200. Rekord komentarzy? Tak, no rekord komentarzy miałem bardzo dużo. Jest ogółem tak z 25 komentarzy, nie licząc mojego, więc im więcej komentarzy, tym więcej pozdrowień ode mnie, <laughs> okej. Ja myślę, że Tytan TV Man zobaczył ulepszonego Speakermana, a G-Man zobaczył ulepszoną Astro Toilet, z którą walczył kilka odcinków temu i chce się zemścić na nim.
Słuchajcie, czy Skorpion po takich dewastacji byłby w stanie walczyć? No nie wiem, czy oni są w stanie ulepszyć go tak szybko. No skoro G-Man dostał takie ulepszenia w takim krótkim czasie, to być może. Boom w 77 part 1 dał link nowej rasy głośników? Nie, nie ma czegoś takiego raczej. Pozdrawiam każdego, kto napisze komentarz ogólnie z tej całej sekcji. No to ładnie. Szkoda, że za tydzień odcinek. Boom powiedział, że pod koniec kolejnego tygodnia. No, z tego co widzimy, to będzie to prawdopodobnie, słuchajcie, no raczej 26-7, no październik. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie szybciej ten odcinek, no ale to różnie bywa. Przejdźmy teraz do komentarzy widzów oczywiście. Już nie mogę się doczekać na odcinek od Booma, no ja też, Mix. 40 komentarz, rekord. Brot, moja teoria jest taka, że nie będzie Tytana Głośnika, bo Tytan TV Man powiedział, że w 74 epizodzie, że to walka nie jest dla niego. No wiem, no ale go przeteleportował prawdopodobnie do bazy głośników i tam dostanie ulepszenia, chociaż wiecie, ja dalej mam w pamięci tego wywiad z Boomem, gdzie Boom powiedział, że raczej nie przewiduje ulepszeń dla Tytana Głośnika, więc ja dalej nie wiem, mam nadzieję, że to tak się nie stanie, ale gdzieś mam z tyłu głowy, że skoro Boom powiedział, że pojawi jeszcze się Mothership z Astro, że UFO mówił do tej Astro kobiety, żeby postępowała zgodnie z planem, to moim zdaniem ten plan jest taki, że oni mają zniszczyć bazy tych sojuszników, więc obstawiam, że być może baza głośników zostanie zniszczona. I no nie wiem, tak by było najlepiej dla dramaturgii tego, no bo jakby nie patrzeć, to to, co robią Astro, ta ich przewaga i to, jak niszczą wszystko, nie jest tak fajnie zobrazowane. Moim zdaniem tutaj sojusznicy, sojusz i tak dalej się opiera, a jakby to, wiecie, dałoby z takiej dramaturgii, jakby ta baza została zniszczona, nie? Ej, w ogóle to Parasite Toilet może zainfekować Astro toalety. Czekam na te toalety. Odkurzacz, wielogłowy hydra, albo mógłby być większy i piecyk. To znaczy Parasite'y chyba nie będą w stanie zainfekować Astro, ponieważ Astro to są organizmy żywe, a nie elektronika, nie? Więc Tytani byli zainfekowani tylko dlatego, że są mają podzespoły, tak? Cali są jakby z elektroniki. Ja już dawno zasubskrybowałem, Brod, będzie więcej odcinków z Team Fortress. <laughs> Nie wiem, czy będziemy tutaj Grać raczej nie planuję. Jeżeli chcecie więcej moich reakcji na jakieś rzeczy niezwiązane z Skibidi Toilet, to kanał Roblox-Brot przede wszystkim, no i ten Brot Reaguje 2, chyba tak się nazywa. Tam jest więcej oczywiście Skibidi Toilet też, ale takich krótszych odcinków, których jakby nie ma na głównym kanale i czasem serię przenoszę potem tu na ten główny kanał, jeżeli znajdę naprawdę perełkę wśród animacji Skibidi Toilet. Tak się stało na przykład z tym od, kurka, zapomniałem nazwę, ale ma graficznie jest podobny do MexD, nie? I go tutaj postanowiłem pokazać wam na głównym kanale. Ale to tyle, do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich wspierających.